Co to jest? Aha, dobra, witam w każdym razie. <laughs> No, lecimy. Eskortowanie skutych, aha, dobra.
Hej.
Hej. Co to jest, że napisane, że jestem szpiegiem?
To wygląda tak, że... Co?
<laughs> Co to znaczy?
No, co to znaczy, że jestem szpiegiem?
O kurde.
A nie, serio, są szpiedzy w D, czy nie?
Ja chciałem powiedzieć, że jest pię...
A powie...
nie ma.
A.
Powinniśmy powinieneś dodać.
Jest pięćdziesiąt procent. No, no to możemy zrobić na, na, na następny raz.
No to dodaj następny raz, żeby...
Jest, wiesz, pamiętaj, jest pięćdziesiąt procent szans, że przyjdzie tutaj C I z M P siedem i nas tu ratuje.
Tak?
No bo to jest szpieg w tego, wśród ochroniarzy.
W ochroniarzach?
A w sumie faktycznie, bo jest szpieg, no, w ochroniarza.
No, zajebiście. O!
No IMIRR ma, IMIRR ma głosy w głowie.
Attention, all personnel. The light containment zone decontamination process will
Deweloper polskiej społeczności.
Przestań we mnie strzelać!
fifteen minutes.
Wow, ale masz napis G B N.
All biological substances
Czemu ty nie masz żadnego napisu, IMIRR?
Kurde, lagi, lagi,
No
must be removed
lagi.
właśnie nie lubią mnie chyba, no.
in order to avoid destruction.
Smutno mi.
No, fajnie być deweloperem.
No chłop stoi na karcie, o dobra.
No.
Pewnie ma jakieś te
No, ta tajemniczy
Czyli ty.
piki, no.
dom...
Bonusy.
Właśnie nie mam problem.
Dokładnie, ma na pewno.
O kurde, dostałem dwa różowe cukierki.
Wiecie, klikam, klikam M na, klawi na klawiaturze, a tu pisze remote admin login, to ja...
Zaraz rzucam monetę.
Dawaj.
Ej, ej, czy ty masz dwa różowe cukierki?
Eee, tak, mam dwa różowe.
Co się stało?
Ja mam jeden, możemy zbombić S C P K.
Twoja broń otrzyma losowe dodatki.
Możemy S C P K zbombić, bo ja mam jeden.
Chodźcie, idziemy.
No ale no nie wiem, czy mi się chce.
Tylko, ej, to czekaj, no to Imirowi daj jednego.
Ja chcę cukierka.
No mogę dać.
Ale po co, po, po co, po co ci dwa, skoro eksplodujesz po pierwsze?
Czekaj, czekaj, ale dałem mu oba. <laughs> No daj jeden.
A, no to niech IMIRR ci wyrzuci jedno. O, dobra. No i możemy zbombić S C P K.
Tak.
No ale kurczę, zginiemy wszyscy.
Ale to będzie
Nieprawda.
Żywa tarcza.
śmieszne.
Trochę szkoda.
No to rafaka akurat.
Chyba faktycznie jesteś tym, tym szpiegiem.
No to możemy się pod... Ej, możemy się poddać ochroniarzom.
No, szpieg po prostu.
Możemy się poddać ochroniarzom i zrobić śmieszne.
Jak poddać ochroniarzom?
No wiesz, siema
<laughs>
Nie, nie, teraz to nie.
poddaje się, a potem cyk, eksplozja.
No nie, zły kurde.
Ale musi, musicie z przodu iść, to ja ich zaskoczę.
Tyka.
Ale ja też mam cukierka, ja mogę sam siebie.
A, dobra. To nieważne.
Musimy znaleźć klatkę sto sześć. Albo monetę.
Bardziej chodziło mi o drugi gadżet, który posiadam.
A, no to ja, znaczy ja szczerze myślałem o tym gadżecie, który dostaliśmy.
Nie, monet.
Ten gadżet też jest fajny. Ale bardziej na sycypy.
Dobrze. Zapoznałem się z wiadomością.
Dobrze, dziękuję. O, weźcie czapeczkę.
O, to kto chce?
Ja chcę.
To może niech weźmie Mikulia, bo ona jako jedyna nie jest prowadząca.
No, no oczywiście, że A B musi wziąć, no a jak inaczej.
<laughs> No muszę, muszę.
No, no.
No jak inaczej.
Ej, ale po co ci czapka, jak eksplodujesz?
Nie, ja nie potrzebuję takich rzeczy.
Ale ja nie będę eksplodował.
Na pewno?
No to oddaj mi to.
Pozbieram po was, pozbieram po was.
Dobra, mogę ci oddać, tylko nie wiem po co ci drugi.
A dla widza nie eksplodujesz? A B, jestem twoim widzem i
Proszę.
A, żeby ktoś, żeby ktoś mógł podnieść po mnie.
subskrybentem.
<laughs>
No ja podniosę, ja podniosę wasze
Eksploduj dla widza, proszę.
<laughs> Widzę.
przedmioty.
O, możemy wam dać tego, drugą.
No dodaj mi kartę.
No to Mikulia, po mnie będzie jeszcze jeden cukierek.
Ja sobie wezmę. O, patrzcie co mamy tutaj.
A nie lepiej uciec?
Myślicie, że jest
No wszystko
To jest biorę.
plecy?
zajumał!
<laughs> Żegnam!
Nara.
A, zostałem ogłuszony.
Dobra. O, o, zabawa.
Ej, mrugacz! I, ko i komputer, i komputer!
O, jest faktycznie. Ej, czemu jest...
Dobra, Mikulia, mam pomysł.
A ja jestem ogłuszony, więc mamy przypał.
No, chcesz mnie ten...
Dobra, macie, leży tu, leży tu, leży tu.
Jako ofiara?
Weźcie sobie.
Wiesz, Mikulia.
To nie było zbyt taktyczne.
Ej, a V... A, ej, a... Ej, Jakubałka, a V-Sync?
Wow.
Ale włączony?
Dobrze, eybi uciekł, ale sfrajerzył.
Czekaj, powiem ci. Ja mam włączony V-Sync, bo to ci ten. Yy, mam włączony, bo to jest. Yy... Znaczy nie, mam wyłączony, nie?
No, oczywiście, żeby wyłączyć.
Okej. Czekaj.
Ja mam na osiemdziesiąt F P S po prostu ustawione.
Wyłączony F P S limiter na sześćdziesiąt.
F P S limiter disabled, brightness na fulla, target display, nie mam pojęcia, co to jest.
Ja mam włączony na sześćdziesiąt.
A cię polecam klik ustawić F P S limit na tak siedemdziesiąt na wypadek, gdyby ci trochę tak F P S skakały.
Ale nie, ja jestem już u siebie na kompie, wiesz?
A, no to tysiąc.
Ale mi, ale nie, mi chodzi o to, że jak ci na przykład będą F P S skakać między pięćdziesiąt a sto, to możesz czuć taki, nie wiem, takie zacinanie lekkie.
Wierzę, że co jest jutro? Właśnie dzisiaj będzie odcinek o tym, ale nie wiem.
No tak.
To ustawię na...
Zobaczymy. Szczerze to
Czyli na siedemdziesiąt mówisz? A to
Polecam
nie wierzę,
mało bardzo.
siedemdziesiąt, bo jak dasz sześćdziesiąt, to wtedy może ci spadać poniżej sześćdziesięciu na sekundę.
ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że tak.
siedemdziesiąt to bardzo mało.
Skończony oklep dostał.
Ciekawe, czy eybi wytrwa minutę czterdzieści.
Mało?
No, chyba nie,
Wydaje mi się, że
siedemdziesiąt
może nie.
nie.
jak chcesz, no nie wiem.
Co?
Z gry.
Jak on się tepnął tak
<laughs>
O, już?
daleko?
Uuu, Scientist na start, ładnie, kurczę, lecimy, druga karcioszka, ale przydałby się piw-paw, ja bym chciał piw-pafa. Nie będę kłamał, ale monetka też może być, tylko pozytywna monetka, tak? Może być pozytywna monetka, proszę? Mikulia? Ja cię bardzo przepraszam, ale muszę to zrobić.
Ja? O, cześć!
<laughs> Nie no, żartuję.
Czemu? Ja przed chwilą umarłam.
Dobra, nie, ale tak kusił.
Przed chwilą wysadziłam się w powietrze dla was.
Chodź, chodź, chodź Mikulia, chodź.
Skąd masz taką broń w ogóle?
E, z monetki wydropiła mi.
Skąd masz taką op- Co jest?
No, masz tajemnicze albo ktoś, proszę.
Ale O P, ale masz fart.
Dziękuję.
No, pierwszy raz w życiu chyba.
Masz tajemniczy lepszy zrobił użytek. Dobra, ja poczekam na was tutaj. O, jak ci zamknął drzwi, on go powinien zastrzelić.
Nie, no chyba taki nie będę.
Attention all personnel. The light containment zone
Nie, nie będziesz taki, nie będziesz.
Nie będę taki, nie.
decontamination process will
Daj kubałkę.
No to dlaczego tu stoisz?
occur in T minus fifteen minutes.
A czemu nie mogę? Cześć.
Nie możesz.
All biological substances must be removed
Aha!
Siema, no zamykaj po sobie, bo ja nie umiem.
No dobra, teraz to już.
Przecież to ty musisz wejść do tego, jakby ja dosłownie hejka.
Ale tajemniczy?
O, bo on też ma broń. Tylko że ma lepszą. Karamba. Ja nic nie robiłem.
Co?
Ja nic nie robiłem. Czemu mnie hejtujesz?
Czemu ja kubałka z ten w sumie? Aż taki zły byłeś na niego?
Nie, no on do mnie zaczął strzelać pierwszy.
A.
Actually to ty.
E,
Ty w niego strzeliłeś shotgunem.
Czekaj, to wezmę.
A? To lubię tak strzela, bo tu się nie wiem, co dzieje.
nie podnoś nawet.
Nie wiem. Dobra. Idę stąd.
Siema.
Słuchaj, bierz pistolet, bierz pistolet, szybko bierz.
Eee...
Tutaj dymy się dzieją. Przepraszam, Mikulia, wiem, że nie chciałaś, ale ja nie, ja wam nie ufam.
O, normalnie mnie słychać. Eee, wcale nie ma monetek w przejściu w entrance'ie.
Dobra, dawaj, ulepszamy się.
Nie polecam.
Przejść będę! Oho, monetki! Słyszałeś? Monetki były!
Monetki, monetki.
No, przepraszam, Mikulia, jak słyszysz. O nie! Ja nie chcę tego shotguna! Uff.
<laughs>
Nie mam już zbytnio. O, chyba coś poleciało z kleksem. Chodź, chodź, idziemy.
O, tak.
O, coś się otwiera.
Hejka, mam dla was niespodziankę.
O, siema.
Dawaj.
Pa, pa.
Ale ham. A, nie ulepsza się amunicja, to tak działa. Czemu to tak dziwnie słychać?
Ale ham.
No, ham.
Wyrzucił... Kurde.
Dobra, chodź. Cześć.
Siema.
Uważaj, bo piłka, uważaj, Kinga. Kurwic.
Oho, już się zaczęło.
Dobra, może znajdźmy zbrojownię?
O no. Co, ale fajny garnek.
Chodź, chodź, bo tutaj jest ten, y, łazarz, słyszałem jak chodził.
A, dobra, dobra.
Finały dzisiaj, wow. N C V S Vitality, ja w ogóle nie ogarniam. Cześć. Znowu S C P-kiem jesteś? Czy to nie jest bezczelność? Trochę za dużo chyba, co? Nie przesadzasz dzisiaj? Nie, przesadzam, po prostu się poci. Dobra, może ucieknę? Aha, no tak. Dwa razy pod rząd Bartomatego, S C P K, wow.
No imirr, karma, karma.
Hello.
Jaka karma?
O, jest!
Wolierze nie ma bomby. W wolierze nie ma bomby, słyszycie?
Ja chciałam ci pomóc strzelać wiesz z tobą.
Ja kobałkę rzuciłem tam piłkę i chyba zginęli z tego co widzę.
W wolierze nie ma bomby, w wolierze nie ma bomby.
A, to dobrze.
I jest ten.
Jesteś C I w tym momencie?
Śmieszna sytuacja jest ogólnie.
A co ty
No, szybko.
Yy, bo...
Ej, jak bezlitośnie.
No w sumie ogólnie to jeśli chodzi o twoją sytuację, to masz przesrane, S C P-ki są...
Zostaw, C I-em jestem.
Nawet nie wiem gdzie, nie powiem ci po prostu i czas... <laughs> I akurat czas mi się skończył.
Ja no zostałem, zostałem ograny na inteligencję przez Eybiego.
Idealnie to wyciągnąłem. Idealnie to przyciągnąłem.
Na inteligencję.
No bo chłop się zrespił przez monetkę jako N T F i go zmieniło... Znaczy tego, on się zrespił jako C I i go zmieniło w szpiega od C I.
Kurde, nie pykło.
A ja byłem
Ajajaj, zostaw, C I-em jestem, pomogę ci przed...
Że on jest w teamie. Ale wiesz co, ograłeś mnie trochę na inteligencję.
No, ograł.
No.
Tu się mind game podział.
Ja ci się normalnie przyznałem do tego, że jestem zdrajcą, w sensie, że...
Ja wiem, ale w sensie chodzi mi o to, że jakby... Bo jakby ja słyszałem ciebie i jak ty zadałeś pytanie, czy ty jesteś C I-em, tak?
No fajnie by było, Alzen. Na pewno.
To ja sobie pomyślałem, o kurde, plugin się zepsuł, czy co?
No.
I nagle <laughs> dostałem... No i tyle było ze mnie.
Kurde, nie pykło. No po prostu zmieniło mnie e, tego.
Ja wiem, bo ty byłeś N T F-em.
No w zdrajcę C I-ów mnie zmieniło.
No, a ja myślałem, że ty, ja myślałem, że ciebie zmieniło w C I po prostu z monetki.
I jeszcze monetka.
Wicher uciekł.
No tak, tak, no. <laughs>
I teraz jaki jest procent szans na to, że się zrespi szpieg?
No. E, pier, pi-, jeden szpieg, e, sto procent, drugi szpieg pięćdziesiąt procent.
Jest stuprocentowy.
Aha, a później jest tak samo, czy później się zmniejsza?
E, wiesz co, IMIRR, jak, bo to jest tak teraz, że jak masz dwóch szpiegów na mapie z jakiegoś teamu, nie? Na przykład masz dwóch szpiegów N T F, to już więcej nie będzie, dopóki jeden z nich nie zginie.
Ja dostałem taki komunikat bardzo duży, że jestem szpiegiem.
Czekaj, a jeżeli będzie ten, a jeżeli będzie...
Dosłownie pokaże ci się, że się zrespisz jako C I.
Aha.
No.
Tak, ja mam pytanie jeszcze, jak będę, będzie szpieg Chaosu i szpieg M F O, to możecie zrobić jeszcze jeden?
Nie żeby coś, ale dzisiaj teraz zobaczę, kto się respił jako ten.
E, tak, bo te, bo te limity są na team, czyli maksymalnie możesz mieć pięć szpiegów naraz na mapie.
Okej, dobra.
Witam ekipo.
Dzień dobry.
Witam, witam.
Wicher, jesteś czysty, nie jesteś szpiegiem, bo są szpiedzy.
O!
No, może być szpieg chaosu.
Czyli teraz jest jeden, jeden na pewno, a może być dwóch.
Może być dwóch nawet, ale jeden jest na pewno.
To co, pewnie bomba w windzie jakaś będzie, nie?
Ale nie, nie, nie da się,
Ale przecież
Ale to jest, no, przez trzydzieści
nie da się.
A.
sekund to nie można.
Musimy zjechać jak najszybciej i...
W windzie nie ma bomby, powtarzam, w windzie nie ma bomby.
<laughs> Nie ma?
<laughs> Boom.
Klasa.
No nie wiem, czy nie ma.
No nie ma.
Teraz się nie opłaca bombić, bo samobójstwo.
Jeszcze sto szóstka to jest obok.
Chcę się przekonać?
Uwaga.
Teraz już możesz bombić, no ale...
Trzech kroków, trzech kroków to jest.
Co to robi karta technika zabezpieczeń? Skąd coś ją wytrzasnął?
Eee, a to nie wiem, to było po tobie.
A B, A B, A B, A B, nie
No wiem, ale ja
No.
strzelaj mi w plecy, okej?
tego nie miałem, na pewno.
Nie wiem, zobaczymy. <laughs>
No weź, nie bądź taki, A B.
Ej, bo monetki były. Właśnie po monetki chodźcie.
A co, monety dalej? Nie, już nie ma.
No, po drugiej stronie były monetki.
Zabieram armor.
Były też? A.
Nie wiem, dużo armor na psa jest tak O P.
Ale armor.
Kurwa mać.
<laughs> Ej, już wiem, kto jest szpiegiem.
To jest szpiegiem.
Ty. A!
Czekaj, nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj. Czekaj. Klasa D na czapce była.
<laughs> Jakubałka jest szpiegiem. No. Karma Jakubałkę! <laughs>
Jaka karma, karma by była, gdybym cię z tym
No, ja się wystraszyłam.
Ale to są monety, tak?
Gdzie?
killował, chłopie.
A, no to nie są monety.
Ale było tutaj przed chwilą.
No trudno.
A, wszystkie...
W teamach.
Co taki Jakubałka jesteś?
Gdzie były te monety?
No po drugiej stronie przecież.
Jaka karma, chłopie, just kill.
Naprawdę? I wszystkie były zużyte?
No powiedział, powiedziałeś tu też są, no to myślałem, że tu też były.
A, no bo myślałem, że chodzi o te.
O co ci chodzi?
Nie.
Dlaczego taki dzisiaj jest, to nie wiem w sumie. Ja po prostu gram.
Aha. No dobrze.
Ale jest drugi szpieg.
Klasa D teraz.
Jest dwóch.
Oho.
To, że on widzi...
A jeszcze ma...
Siema.
Właśnie, on, a klasa D widzi swoich teammateów, powiedzmy.
Pewnie Mikuliak. Kto jest szpiegiem?
No...
Zaraz zobaczymy. Trzeba obserwować.
Czy to w ogóle jesteś teraz sam jakby?
No.
<laughs> Że potwierdziłeś.
To trochę problem. Cześć.
A mi się podobają.
No to, no i jest nas
Szybko się przyzwyczaiłem w sumie. Mi ciężko się przyzwyczaić do nowego audio, bo
Idealnie.
Da, dwóch zdrajców i dwóch M T F.
jest, jest bardziej realistyczne to nowe audio i jest takie dziwne strasznie, że trzeba się do tego przyzwyczaić, ale jest o wiele bardziej realistyczne, jakby faktycznie słychać te powierzchnie, jakby jak coś jest grubszą powierzchnią, to wtedy jest bardziej wytłumione, jak jest daleko ten dźwięk i to jest bardzo dziwne dla mnie.
Idealnie. Miałek sobie się...
No właśnie ja też myślałem, że nie śmiałem.
No Glock jest, do, wiesz, to jest ta kwestia przyzwyczajenia, tak
Się uśmiechnął.
Dobra, chcecie uleczyć, bo ja tak właściwie kartę chyba.
samo jak yy, zmienili bronię po prostu te dźwięki pistoletów wszystkich, nie?
Broń.
W pewnym momencie.
A ktoś umarł, S T P chyba, albo generator?
To jest to samo.
A, generator.
Tajemniczy w ogóle został, jest w tym, yy, w reaktorze. O, piątkę, trzeba było mu podwalić według mnie i nie dać mu uciec zbytnio. Że Skyboxa wywalili? No to znaczy tak, tak w sumie chyba też nie można powiedzieć, bo ten Skybox do końca wywalony nie został, nie? O, winda jechała, ale pu pusta winda? Co jest? A, pewnie Barto, no ta. Ej, to spryt... sprytny Barto! Kurwa, sprytny. No. O, ale Quicka strollował! Pytanie, czy tajemniczy... Nie, ma tylko flasha. O. trzy tysiące I Q. No, jakby to wyszło, jakby to wyszło.
A, o to ci chodzi. Mnie najbardziej zastanawia, Alzen, jak będą wyglądały takie mapy zoptymalizowane, ale równocześnie też takie, które jakby wiesz, będą równocześnie ładnie wyglądały, tak bardzo ładnie.
Opa.
Tak zastanawia mnie to, nie? No tak jak na przykład miałeś tą mapę, kurczę, teraz zapomniałem, jak ona się nazywała, ale ta na skrzydłowym co była. O niej nagrywałem i później weszła w operacji. To między innymi takie, o takich mapach mówię, tylko że właśnie na Source dwa, jak będą takie mapy wyglądały, to mnie tak zastanawia.
I Barto też.
No generalnie to tajemniczy chyba ucieknie, wydaje mi się. Minuta pięćdziesiąt cztery do respa, nikt nie ma info.
To no dobra, No to robię z tego coś śmiesznego w takim razie, skoro już sobie broń zniszczyłem.
O, ja też, Alzen. A też może być ulepszony, więc tym bardziej będę chciał spróbować. No, będzie dużo do próbowania.
No, żyjemy. Nie? O, dostałem tego, dostałem crossbacka. No i git.
Ja mam kała.
A wszystkie M F O siedzą w ulepszarce, super, polecam.
Ty jesteś zdrajcą.
Pure gameplay.
No jak?
Co się stało, Jakubałkę?
I ten... Ale co?
No jakiś taki, nie wiem, dzisiaj jesteś taki, taki, taki.
Taki? Znaczy
taki?
Eczka.
Siema. A ty nie jesteś zdrajcą przypadkiem?
A, tata.
Czemu?
Dlaczego jestem taki?
Zdrajca, Nie, no, zdrajca ogólnie już nie żyje, bo widziałem go.
taki?
Co ty gadasz?
O.
E, no, na wejściu do entrance'a zginął Jakubałkę, który, którego zabił S C P-ki. No nie wiem, no drugiego nie wiem.
Prosta piła.
O, rebelia idzie miło.
No ta, bo tajemniczy uciekł.
No tak, tak.
Jak M F O zaczną, zaczną obijać S C P-ki, to wtedy jeszcze będą te. Tylko Josy jeszcze może się ten, znaczy M F O jeszcze może się zrespie, ale muszą do nich podejść. A, i spawny są zatrzymane. To się nic nie zrespi.
O.
Bo jak jest Warhead, to się nic nie
Ja bym się postarał to wyłączyć.
Mega się hypuje na tego C S A, widzę. Nie, ja muszę ściszyć, bo za dużo gada osób. Mega się hypuje na tego C S A widzieć, widząc jak ta gra się obecnie zmienia, jeszcze trochę zmian przed nią, pewnie ten sklep valoratowy mi się nie podoba, ale jestem sentymentowcem z przyzwyczajeniem do kupowania kołowego. Mi się osobiście podoba i daje też bardzo dużą możliwość e, stworzenia jakichś tam nowych wariantów broni. Może jakoś będzie wykorzystany na przykład w Danger Zone, albo w jakichś customowych trybach będzie na pewno fajny, według mnie, jeżeli dadzą możliwość jakiejś, nie wiem, tworzenia nowych broni, to będzie super. I wydaje mi się, że pod to to jest naprawdę fajne. A tak ogólnie to fajnie było, jakby dali możliwość, nie wiem, przełączenia tego, nie? Wydaje mi się, że aż tak problematyczne to chyba by nie było. O, o jestem szpiegiem.
Dobra, chodźcie, bo M F O są wszystkie w heavy, a cały czas W lighcie, nie?
Jestem szpiegiem.
Mają dużo rzeczy ulepszonych, mają piątki, granaty i chyba pałka jest nawet.
Quick kucnij.
Cześć, teraz muszę się niestety skupić, kurczę.
Kucnij, quick kucnij.
Quick kucnij, quick kucnij, quick, ooo. No, nieźle.
Kurde, nie pykło.
Pykło, pykło właśnie, nam pykło quick.
Kurde,
No, pykło nam, ale ty masz... Mm, mm.
Ej, imirr, imirr.
Co? Co, Kinga?
Ej, ej, uważaj sobie.
No, miłość do ojczyzny?
Dokładnie tak.
No właśnie.
Kurde, nie pykło.
Pykło właśnie, ale widziałaś jak cmoknął? Widziałaś jak cmoknął? No, sam cmoknął. Z własnej inicjatywy, no.
Quick, będę strzelać.
Nie no, nie możesz.
Gram armor. Nie wiem, dużo armor na psa jest tak O P.
Ej, to ty mnie strzeliłeś?
Cześć Diablo, jestem jak coś szpiegiem tego. Yy, N T F-ów. Nie, nie strzeliłem do Kingi w sumie. Cześć.
Masakra, siema. Bo ich to powybijało trochę.
No. Cześć, cześć.
O, trzymałem losową broń.
Siema, siema, siema.
O, ciekawe.
O, ciekawe, no.
Gram armor. Nie wiem, dużo armor na psa jest tak O P. To jest pink candy.
<laughs> Mi się tak to wali jak Quick gada i ty jak mogę.
Okej, to zostanę tu.
Dobra, wyjebałem narzędzie szatana.
Cześć. Ła!
O, ładnie.
Co za tego hita dostałem?
Skocz, jeżeli mam iść w lewo.
Co ty? Ajajaj.
A, jesteśmy.
Tak, ja... Wow, no. Ale nie wiem w jaki sposób w sumie.
Wow. No i koniec gry.
No bo tylko wy zostaliście.
A, no ta.
O,